Cześć, z tej strony KOKOSfly, właściciel niniejszego kanału MrKOKOSfly. Nie było mnie trochę na tym kanale około 2 lat. Nie dokończyłem przejściówki Metro 2033. Zamierzam tę sytuację nieco zmienić, zamierzam rozbujać ten kanał, dokończyć Metro, chociaż pora na tą grę już trochę minęła. No i zamierzam też ponagrywać inne gry. Od pewnego czasu jestem w środowisku Bimbrowni Multigaming i tam nagrałem kilkanaście filmów dotyczących Battlefielda trójki, w którego ostro ostatnio gram. Są tam też filmy z Diablo 3, które zostaną wrzucone na ten kanał i też będę kontynuował przejście tej gry od początku do końca. Razem z moją przyjaciółką akurat. Gramy również z takim moim kumplem. Cóż jeszcze? Sprawiłem sobie nowy sprzęt, więc nie powinno być już kłopotów z nagrywaniem. Wszystko powinno chodzić płynnie. Wiem, że ostatni film z Metro 2033, część 9, był taki komentarz, żebym lepiej celował, bo inaczej nie będę miał wnuków. A z tego powodu gorzej celowałem, ponieważ klatki mi spadały i dlatego mi się gorzej grało. To, co ewentualnie słyszycie w tle, to jest jeden mój pies, bawi się ze swoją koleżanką, więc nie zwracajcie na to odgłosy uwagi. Tak więc tak, będę kontynuował działania na tym kanale. Mam w planach przejście być może kilku jeszcze innych gier, na przykład BioShock 2, którego akurat mam na konsolę, ale mogę sobie też na PC-ta załatwić. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć jakąś konkretną grę, to dajcie mi znać. No i będę ją przechodził. No, możecie też dawać mi znać, co byście chcieli zobaczyć, nie tylko jakieś gameplay, ale może także jakieś frag movies. Też podam link zarówno do bimbrowni, w której w tej chwili siedzę, jak i do filmów, na przykład do frag movies, tak żebyście mogli sobie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. I to chyba koniec tego krótkiego wejścia. Przepraszam Was za te 2 lata przerwy, ale teraz postaram się coś z tym kanałem fajnego zrobić i dodawać filmy regularnie. Także dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka osobiście i z twarzą. No i polecam się na przyszłość, oglądajcie moje filmy. Do zobaczenia.